Maria Konopnicka, Dziadek. Oj, ten mały żuczek, wielkie nic dobrego. Warczy, naszczekuje na dziadka siwego. Warczy, naszczekuje, ujada od proga, kiedy siwy dziadek prosi w imię Boga. Siwy dziadek stary, ma lat ze 100 może. Tem się tylko żywi, czem go kto wspomoże. Nie ma on zagrody ani własnej chaty. Wszystko stracił w ogniu przed dawnemi laty. Tylko ma sukmanę na grzbiecie łataną i ten kij sękaty i torbę parcianą. Na zmęczonych nogach ma trepki lipowe i czapkę z barankiem na swą siwą głowę. A w tej siwej głowie piosenek bez miary. Pójdźże nam zaśpiewaj, mój dziaduniu stary. My sobie posiedzim jak wróbli gromadka, a ty, żuczku, wara od siwego dziadka.